Łopata Grincha, piernik, ciepłe mleko to trzy nowe eventowe przedmioty na evencie świątecznym. Podczas eventu możemy zdobywać prezenty poziomu pierwszego, ale żeby zdobyć trzy nowe eventowe przedmioty, musimy zdobyć ich aż 1000 i wymienić je na najlepszy prezent poziomu czwartego. Ale jeżeli chcecie wiedzieć, co jeszcze dodaję na serwer, to oglądaj koniecznie do końca, więc widzimy się na ANARCHII. Okej, event świąteczny. Jak widzicie, już wystartował. Całkowicie nowa mapa, klasycznie. Widzę, że to taki darmowy prezent. Ale jeszcze przed dalszym odcinkiem chciałem was poinformować, że co 100 łapeczek losujemy 150k, więc jak chcesz brać udział, to zostaw suba, łapkę w górę, no i komentarz ze swoim nickiem. Zapraszam was do oglądania. Sobie przy okazji możemy tutaj podejść, zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Okej, kliknij. Trzy prezenty poziomu drugiego. Okej, zostawmy to sobie może na trochę później. W ogóle zwiedźmy mapę, bo mapa jest naprawdę bardzo ładna. Widzę, że tylko kolorystyka jest zmieniona. Ale naprawdę klimat daje bardzo, bardzo fajny, taki świąteczny. Dużo prezentów, lizaczki, choineczki, to co mi się podoba. Śnieżki na górze, no naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie. W ogóle gdzie tutaj są jakieś skrzynki? Tutaj widzę, że jakiś kalendarz adwentowy. Trochę mnie tutaj nie było, dawno nie grałem. No ale powracamy teraz, powracamy z contentem na ANARCHIĘ, więc możecie w komentarzu napisać, jakie byście chcieli odcinki. No i niedługo planuję zacząć streamować, więc możecie wyczekiwać na moje pierwsze streamy z eventu. Okej, kalendarz, kliknijmy. Okej, czyli to można było przez cały grudzień odbierać prezent, widzę, to niestety nic nie odbierałem. I nie mogę nic odebrać, ale dobra, pomijmy to. Prezenty, 4 prezenty, to znaczy, że 4 dropy będą. Pierwszy prezent, no to słaby drop to jest prawdopodobnie, który będzie dropił z graczy, drugi, no też nie jest za dobry, trzeci. Okej, nowy pecik, no ciekawe, tutaj widzę, że jakieś nowe eventowe przedmioty, jak ciepłe mleko i piernik. Okej, wygląda to naprawdę ciekawie, czyli że skrzynka poziomu trzeciego jest nawet, nawet fajna, no i najlepsza. Najlepsza skrzynka poziom czwarty, co tu dropi? Łopata Grincha, okej. No, ten przedmiot, celujemy w ten przedmiot dzisiaj. Lećmy teraz tutaj na strefę eventową, kupmy sobie ciastko za 100 dolarków. Jak widzicie, ekwipunek już sobie ustawiony, no ale to już ustawiłem już dawno, dawno temu. Okej, tutaj sklep jakiś. A, że to można... Okej. Dobra, bo troszeczkę czytałem na ogłoszeniach, jak to będzie mniej więcej wyglądało, więc wiem. Ale dobra, lecimy się klepać, zobaczmy w ogóle, jak to dropi. Takie pierwsze kile, z czego to chyba itemów się tutaj nie traci. W sumie zaraz możemy tutaj sprawdzić przy jakimś graczu. Sobie możemy tutaj zabić ołówkiem, uwalnijmy. Okej. Nie, nie traci się prezentów. Czyli, że po zabiciu... Fajnie to wygląda, kurde. To z czego co wiem, też jakieś beczki powinny być. Więc zobaczmy, jak to wygląda.
Świąteczna skałka, 24 sekundy. Dobra, poczekajmy sobie na tą skałkę, zobaczymy, co w ogóle z niej dropi. Dobra, jak widzicie, to skałka już wystartowała. Z czego co wiem, no to tak jak na ostatnich eventach, chciałem po prostu bić, no i z tego jakiś fajny lucik podobno ma dropić. O! Okej, prezenty dropy, 5 prezentów. Kurde, nie spodziewałem się, że to tak szybko zdobędziemy, ale dobra. Więc tutaj widzimy się przy jakimś openingu, jak będę miał po prostu więcej prezentów, zobaczymy, jak tutaj dropi. Więc widzimy się za chwilkę. A no więc, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem, więc postanowiłem pójść trochę pofarmić prezentów. Oprócz tego zagrałem w jedną fajną minigierkę, więc widzimy się przy openingu. A no więc, dotrwaliśmy już do pierwszego openingu, tutaj sobie naszykowałem trochę takich prezentów, więc sobie idziemy na losowo, otworzymy oczywiście poziom czwarty na samy koniec, bo oczywiście mam nadzieję, że mi z tego łopata dropnie, więc zacznijmy może od poziomu drugiego, bo drugi to jest taki jeden ze słabszych. Więc myślę, że wszystko naraz otworzymy. Widzę, że tu dużo setów dropi. Okej, czyli że... Nie wiem, co tam w sumie dropi, ale same sety dropy, więc można to w sumie wyrzucić. No i teraz poziom trzeci. No i na poziomie trzecim to są jakieś ewentualne przedmioty. I chyba pet jest. O, kaska, więc fajnie jakby w sumie pecik dropnął. O, anarchiczny miecz. O, szybkość. To dobrze. Trident. Kamyk. Kolejna książka. Klata. Okej, kolejny trident. O, pierniki. O! Mogą być i spodnie. Dobra, to wyrzućmy. No i mamy jeszcze jedną poziomu czwartego. No kurde, jeszcze sprawdźmy ten drop jeszcze raz. Drop. No kurde, jakby ta łopata dropła. Jeszcze łopata i to nam brakuje. No dobra, lecimy. I... 4 perły? Nie. Nie, tak. Ja nie mogę perły dropy. Dobra. Potem jakże słabym openingu postanowiłem pójść się poklepać, no i przy okazji zbierać prezenty. O, o, o. Gol! No i to mi się podoba. Gdzie, przyjacielu, lecisz? Kolejny? Nie! No, kurde! Tak blisko było. Ale nie straciłem prezentów, bo mam rangę, no tak. Kurde.
Pokaż, przyjacielu, ile masz prezentów. Nie, no tak się poddajesz? Kurde. O. Uuu, kurde, no nikt nie ma przy sobie prezentów. O. Nie, no już. Nie! Lecisz! I? Prezenciki moje! Nie, no w ostatnim momencie, kurde! O. Nie no, ty musisz mieć, kolego, prezenty. Ołóweczek. Kurde, szykierka Grincha by się przydała. O, no i to mi się podoba. Dobra, kurde, znów nie miał prezentów. O. Dobra, masz ołówka, przyjacielu. Nie no, prezenciki, no tu musisz mieć jakiś prezent, no nie wierzę, że nie masz. O, no nie miał, naprawdę? Kurde. Dobra, widzowie, więc zaraz tutaj będzie boss, główny boss, boss Grinch, zobaczymy, co w ogóle z niego dropi. Mam nadzieję, że w ogóle mi się uda go zabić, jak widzicie, on taki itemki, to tutaj Excalibur jest. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dajmy w ogóle komuś ołówek. Kurde, mogłem wziąć potkę, to i bym im rzucił, żeby mniej zadawali. Okej.
Zjedzmy sobie koksa. O, dobra, jest już ten boss. Jak on wygląda? Gdzie on jest? Ej, co jest? Jezu, to jest tak... O, dobra, widzę go. Czy mi się go uda zabić? No kurde, jest tu strasznie, strasznie dużo osób. Czy jest to w ogóle możliwe do zabicia? Kurde, no mam niby... Nie wiem, no. Okej, jeszcze jakieś lagi tu są. O, dobra. Ale jest tu... Boże, ciekawe ile mam teraz FPS-ów. Ciekawe, czy tylko top 1 miejsce zdobywa przedmioty, czy jest top 1, 2, 3? Ciekawe. I dobra, gdzie on jest? O, tutaj. Ale on fajnie, fajnie wyrzuca ten boss. Kurde, podoba mi się ten boss. Ale według mnie to jak to aktualnie jest ten boss, to powinno być tutaj PvP on, że ludzie tracą itemy. Bo to by byłoby naprawdę bardzo, bardzo fajne. Myślę, że bo wtedy by tak dużo osób tutaj nie było, bo by tracili itemy. Kurde, widzę, że bo ma mega przewagę. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Najwyżej napiszę do tej osoby i się spytam, co dropu mu z bossa. Jezu, ile HP mi zabiera, co jest? Nie, no ale fajnego, fajnego bossa tutaj przymącili, no nie powiem, że nie. Tylko kurde, jest strasznie dużo osób na nim i to jest jedyny kurde minus tego bossa. No bo jak widzicie, no kurde, nawet ciężko go zobaczyć, nie wiem, czy już go zabili. Nie, jeszcze 200 HP ma boss. No ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, to oni z tym bossem mogli wyjść, naprawdę. Boss Grinch ma jeszcze 200 HP. Tylko... O kurde, co tutaj się dzieje? O, tutaj on jest. Ale bym... Boże, mnie to bawi, jakbym teraz miecz wyrzucił. Bo na strefie da się wyrzucać itemy. Teraz to wam nie pokażę tego, ale zaufajcie mi na słowo. Kurde. No bo ma strasznie dużo, nie wiem jakim cudem on tyle w niego wtrafia. Miejmy nadzieję, że chłop nie jest na cheatach. Chyba że na czacie będzie może pisało, co dropi z bossa. Ale boss naprawdę? Kurde, będę chyba codziennie na niego chodził.
O! Strasznie też dużo w ogóle HP zabija ten boss. Jeszcze 100 HP, 100 HP jeszcze ma, ale kurde no. Za dużo osób tu jest, żeby w ogóle tego bossa zabić. Totalnie za dużo, jeszcze jakiś chłop nie bije. Ale boss fajny, to jest w stylu takim w sumie co było na ostatnim evencie, ale... Nie no, fajny. Ja to lubię, bo na te bossy chodzić. Może jeszcze uda nam się w tym odcinku jeszcze jednego jakiegoś bossa zabić, znaczy spróbować zabić. Zobaczymy. Jak nie zapomnę, to nagram to. Jezu, jakie lagi, to są 60 HP. Ej, dobra, chłop ma 1000 HP, to jest, kurde, no niemożliwe. Jak to jest w ogóle możliwe? Chyba napiszę do tego chłopa, czy nie chciałbym mi swojej perspektywy sklipować. Jak nie jest na cheatach, to może wyślę. O! 20 HP? O! Dobra, i boss został pokonany i nie pokazało co dropo. Okej. Dobra. No to widzowie, widzimy się zaraz przy openingu. O ostatecznym openingu. No więc widzowie, zbliżamy się tutaj małymi krokami do końca odcinka. Ale jeszcze mam tutaj troszeczkę prezentów do otwarcia. W tym odcinku sobie aż tyle prezentów zbieram. Troszeczkę kupiłem z rynku, więc sobie je tutaj pootwieramy. Będziemy po jednym brać, żeby po prostu mnie nikt tutaj nie zabił, żeby nie stracić. Oczywiście łopata Grincha i item, który byśmy chcieli dropnąć. Więc otwieramy, dropnęliśmy refy. No to na razie jest to dość słabe. Ten sobie to odłóżmy. Spodnie. No dobra. Może teraz na szybko tak dwa? Nie. No kurde, na razie. Na razie drop mi się nie podoba.
Okej, pierniki, też mam pierwszy eventowy przedmiot. Czy jestem z nich zadowolony? No. No jestem. No ale łopata, no to jest przedmiot, na który wyczekujemy, kurde. Tak dawno mi nie oddało OP, tak dawno openingi mi nie oddały. Zawsze jakieś słabe przedmioty dropiły. Niech chociaż teraz odda, okej. Pecik, ciekawe ile on jest warty na rynku, ale dobra, później sobie podsumuję. Jakby z 30 tysięcy by warto, będzie naprawdę fajnie. No ale kurde, no niech dropnie siekiera, znaczy łopata. Siekierka była na tamtym evencie. W tamtym roku, kurde. Ciekawe ile w ogóle na nią jest procent, pewnie dość mały. Ale widziałem, że innym dużo razy dropiło mi na razie, no. Chyba najgorsze itemy, co mogą w ogóle dropić. Albo niech jakaś sakiewka dropnie. Sakiewka też nie jest zła, jeszcze, no mamy, kurde, połowa. Elitra mi dropła, okej. No też mamy 200 tysięcy. No dobra. No ale to i tak, no jesteśmy aktualnie na razie i tak na minusie. No ale dobra, to zawsze coś, zawsze coś. Okej, kolejne buty. Kurde, zaraz mi się miejsce skończy. Klata. Strasznie dużo tych dropi. Kolejne pierniki. Dobra, widzowie, sobie tutaj ustawię ekwipunek, znaczy Ender Chest, żebym sobie mógł gdzie to otwierać, no i widzimy się za chwilkę. Dobra, więc tutaj jesteśmy już po krótkiej przerwie. Lecimy dalej z openingiem. O. Dobra, ciepłe mleko. To z tego też jestem zadowolony. Na razie, kurde, trzy fajne itemy dropy. Nie, no w sumie cztery. Cztery fajne itemy. No najważniejszy ten, który kurde, jeszcze nie dropnął. Będę musiał najwyżej go kupić. No bo kurde, zamysł odcinka jest, żeby dropy wszystkie eventowe przedmioty. Oprócz oczywiście petów, bo te są najmniej potrzebne. Kurde, najwyżej sobie kupię tą łopatę. I może jeszcze przetestujemy te przedmioty, jak one działają pod koniec odcinka. W sumie po openingu, więc widzowie, oglądajcie koniecznie do końca, zostawcie łapkę i suba z dzwoneczkiem. No bo co, 200 łapeczek, losujemy 400k, więc myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Dawno odcinka nie było. Łapką moglibyście tutaj ten dać. Okej. Kolejny pet, dwa pety. No kurde. Nie jest źle. No ale jeszcze 6. Dobra, otwórzmy 3 naraz. Dobra, 32 T. Ciepłe mleka, okej. Dobra, no to nie jest źle. Kolejne ciepłe mleko, co jest zaranie miejsc? Już mamy tak ciepłego mleka. 4 anarchiczne serca. No dobra. Ostatni. Co nam dropnie?
I 32 serca. Dobra widzowie, no to widzimy się zaraz przy testowaniu tych wszystkich przedmiotów, jak one działają. Ale jeszcze przed tym postanowiłem sobie kupić na łopatę, żebyśmy w sumie mieli co testować. No tak jak powiedziałem, wszystkie eventowe przedmioty. Więc sobie tutaj kupmy, zobaczmy w ogóle, ile najtaniej kosztuje. 237k. Dobra, no to kupmy sobie. No i kurde, mamy ten przedmiot. No czy jak on będzie działać? Czy na spawnie działa? Nie działa. Dobra, no to widzimy się za chwilę.